W dzisiejszym odcinku będę kupował im to, przy czym zatrzyma się puszka. W tym jakże miłym filmie weźmie udział Ola, Maksiu, Julian oraz Wiktoria. Ale żeby nie było zbyt pięknie, to jest jeden mały haczyk. Żeby mieli oni szansę zaturlania puszką. Kurde, spada, spada, spada. Żeby mieli oni szansę poturlania puszki, muszą prawidłowo odpowiedzieć na pytanie. Dlatego przygotowałem im zestaw pytań oraz oczywiście stół, na którym są tajemnicze nagrody. Panie przodem, także zapraszam cię, Olciu.
A myślałam, że mam pomachać czy coś.
Nie, chodź. Zanim jednak zaczniemy, to sprawdźcie koniecznie, czy subskrybujecie kanał. Będę bardzo wdzięczny. Jeżeli chcecie kolejny film z tej serii, to zostawcie tutaj trzydzieści tysięcy lajków. Losuj pytanie.
Tak obojętnie jakie?
No tak.
No dobra.
Ale nie, nie, czekaj, czekaj. Na odpowiedź masz pięć sekund.
Tylko?
I jak dobrze odpowiesz, to masz aż trzy próby. Tylko w przypadku, gdy ci puszka spadnie, nie? Masz trzy próby.
Okej, okej.
O nie, masz najgorsze. Wymień trzy gry komputerowe.
Fortnite, Minecraft i G T A.
Okej.
Tak?
Mhm. Zrobiłeś to w niecałe dwie sekundy.
No bo ty w te wszystkie grałeś.
No to fakt. Bierz puszkę i lecisz.
Dobra. Spadnie. Nie spadło.
No idź, bierz nagrodę.
Mogę je zobaczyć? Kosmetyk do pięćdziesięciu złotych. Tylko ja nie potrzebuję żadnych kosmetyków.
Jej!
Bo ja ostatnio do siebie kupowałam u siebie na odcinku i mam ich mnóstwo. I nie potrzebuję, no ale coś kupię. Dziękuję bardzo. Przyszliśmy do Hebe po kosmetyk za pięćdziesiąt złotych i tu już mam wybrany. Wezmę sobie tonik, bo mi się skończył.
Nie chciałem wam, widzowie, robić kontentu z jej chodzenia po sklepie, bo jest to nudne, dlatego to skróciłem i dałem jej najpierw wybrać.
Ej, ale szybko mi wyszło.
No jakieś piętnaście minut.
Szybko wybrałam.
Chodź, jak się tak cieszyłeś. Zobaczymy teraz, inni na ciebie się pocieszą.
iPhone pięć tysięcy złotych. Dobra, zobaczymy dalej.
Yy, jeszcze jest MacBook.
MacBook, tak?
Tak, yy, G-klasa.
G-klasa jest w ostatnim czy przedostatnim?
W pierwszym.
Yy, no.
Okej.
Bierz, Maksiu, pytanko.
Tutaj wygląda sensownie. Mogę otwierać?
Nie, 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 ja muszę.
Ty musisz?
Ja muszę, ja ci przeżywam.
Ja nie mogę?
Masz pięć sekund, nie?
O matko. Dobra, poczekaj. Zestresowałem się. <laughs> Nie, no dobra, dawaj.
Wymień trzy przedmioty szkolne.
E, piórnik, ołówek, książka.
Okej.
Ograłem cię trochę, nie? A,
Trochę tak. Muszę ci to zaliczyć jakby, bo nie sprecyzowałem pytania, nie?
tak, tak.
Jak najbardziej, zaliczam.
Ile mam prób?
Trzy.
Okej. Nie cofaj się! Stanęła. <laughs> Mogę podnieść to ja?
Podnoś.
Zarobiony jestem. Cokolwiek do pięćdziesięciu złotych.
Ej, no to nie jest tak źle, no.
Spoko.
Woohoo!
Jej!
Jej! Gratulacje!
Idziemy do sklepu.
Spoko.
Maksiu zaprowadził mnie do Empiku. Co byś chciał tutaj za pięć dyszek?
Paweł, wiem, że to zabrzmi surrealistycznie jak na mnie.
Surrealistycznie, jakie słownictwo!
Właśnie, bo chciałbym zakupić książkę.
Taki prank, tak? To śmieszne ma być?
Nie, serio mówię. Nie.
To brzmi surrealistycznie, idziemy po książkę. <laughs> Nie no, Maksiu, jeszcze nie mów, że to będzie rozwój osobisty.
Serio, mam nawet wybraną już.
Manifest codziennego bohatera.
Widzisz mnie i widzisz to? To jakieś takie <laughs> dziwne jest.
No nie pasuje.
Trudno, yy, chcę wziąć książkę.
Nie, ale tak całkiem to po...
Już jakiś czas y, mówiłem sobie, że chcę sobie kupić książkę o rozwoju osobistym i uznałem, że to fajny moment, bo jest akurat.
Spoko, a ja podziwiam, jakby tak już całkiem poważnie, szacun.
Fajnie, super.
O, ja znalazłam książkę dla ciebie.
Jak w niej myśleć?
To dla ciebie.
Ja dziękuję.
Albo to.
Za dużo myślisz.
Toksyczni... Idziemy. Zanim jednak przejdziemy do dalszej części filmu, to chciałem wam przedstawić możliwości, jakie daje nam mBank. Zaczął się rok szkolny i często w przerwach czy to po szkole idziemy gdzieś ze znajomymi. W takich przypadkach zwykle wszyscy wspólnie składamy się na jakieś atrakcje bądź jedzenie. I tu właśnie przychodzi mBank, który pozwoli szybko rozliczyć się poprzez przelew na telefon za pomocą Blika. Sam z tej opcji korzystam. Jest mega wygodna, bo pieniądze przychodzą od razu, nie spisujemy długiego numeru konta i przelew jest darmowy. Oprócz tego z mBankiem płacisz wygodnie telefonem. Na przykład w komunikacji miejskiej czy to w automatach szkolnych. Warto teraz sobie sprawdzić konto w promocji, bo za założenie owego konta i spełnienie warunków osoby w wieku od trzynastu do siedemnastu lat mogą zyskać do sześćdziesięciu złotych w bonach do Żabki, natomiast osoby w przedziale osiemnaście dwadzieścia cztery aż do trzystu pięćdziesięciu złotych. Link macie w opisie. Możemy wracać do filmu. Chodź, Bracki, teraz twoja kolej.
Jej, fajnie mnie, fajnie mnie nazwałeś swoją drogą.
Ja lubię to jego jej! Bracki?
No.
Chodź, Bracki. Masz jedno z lepszych pytań.
No.
Kiedy dzieje się coś specjalnego na kanale Jawor z okazji miliona subskrypcji?
Eee, dwudziestego ósmego października? Ja nie pamiętam.
Mogę przejąć po nim pytanie i będę losować?
Ja też chcę!
Ale ja naprawdę nie pamiętam.
dwudziestego września, czternasta zero zero.
Byłem blisko. No cóż.
No, przyjdzie jeszcze na ciebie kolej.
Nie skupiam się na tym, co ty mówisz, a czasami nawet scrolluję do treści materiału, bo nie chce mi się tego słuchać cały czas.
Losuj pytanko.
Nienawidzę gry pięć sekund. Zawsze się stresuję.
Wymień trzy rasy psów.
Yy, Bulldog francuski, Golden Retriever, Labrador.
Gratuluję.
Ale się zestresowałam.
Puszka.
Ale to nie ma znaczenia, czy im dalej, to na przykład nagroda jest lepsza.
Losowe są totalnie.
Losowo.
Ja nawet nie wiem, gdzie co jest. Masz trzy próby jak coś, nie? Jeżeli, jeżeli nie trafisz oczywiście.
Rico!
Okej.
A ja mam tylko takie pytanie. Czy ta puszka jest gazowana? Ona wybuchnie w pewnym momencie?
To jest Lipton.
Nie mieliśmy mówić, tu było miejsce na czyjąś reklamę, dlatego jest zablurowana. <laughs>
No jaki skam!
Tam on go wziął, nie wziął, nie wziął!
Rico! Dawaj tą puszkę! Cała?
Tak.
Tak, co?
Jest problem techniczny. Rico przegryzł zębami. Z uwagi na zmianę puszki masz jedną dodatkową próbę, czyli nie została ci ostatnia, tylko masz jeszcze dwie. No bo musisz ją wyczuć, nie? Widzowie, ja wiem, że w tytule jest tam, gdzie zatrzyma się puszka, no ale no życie, musimy zmienić na świeczkę.
No nie, ja nie umiem w tą świeczkę, bez sensu. Dobra, ostatnia próba i koniec. No nie.
Może?
No ale jak? Przecież ja to le ledwo dotykam.
No dobra, przechodzimy do tury numer dwa.
Wybrałam.
Dobrze. A masz łatwe. Wymień trzy pingwiny z Madagaskaru.
Rico, Skipper i Kowalski. Opłacało się tak nazywać swoje psy.
O, widzisz?
<laughs> Za pierwszym!
Patrz, cofnęła się!
Ej! Nie, bo oni, bo oni cały czas skaczą.
Cofa się dalej.
No zaliczamy to, no jest na ostatni.
No zaliczamy, jest ponad połowa, no.
Dobra. Cokolwiek do dwustu złotych.
Spoko, to idziemy na zakupy.
Spoko.
Dwie stówki, stoimy pod R T V A G D. Po co?
Tak, już cię tu zaprowadziłam, bo chciałabym kupić sobie wkłady do Instaxa.
Okej.
Jakby zawsze na nie szkoda mi pieniędzy, a już mi się kończą i chciałabym sobie porobić kilka fotek, więc idziemy.
Okay. No niestety widzowie.
Nie było.
W sensie wkładów do Instaxów.
Tak.
Zamówimy z neta. W tym momencie macie... Gdzieś się wyświetla, że zamówiliśmy.
Tak, i gdzieś pewnie...
Co prawda my ostatnio kilka rzeczy chyba mi się wrzucili, nie wrzuciliśmy do filmu.
Ale kupiliśmy wszystko. Jakby nie było takich rzeczy, których nie kupiliśmy, nie?
Tak. No bo to zazwyczaj jest tak, że my to kupujemy potem na następny dzień, potem Bartek tego w montażu nie dostaje od nas, my zapominamy mu wysłać i ten. Ale...
Tak, nagrywamy mocno filmy w przód, więc to przychodzi dużo wcześniej niż film, no...
Tak. No, nieważne. W każdym razie Instaxy będą kupione za dwieście złotych.
To już, tak?
No już, już.
A, okej.
Wymień trzy kanały na YouTube powyżej miliona subskrypcji.
Blowek Freeze Rezi.
Patrz, mnie nie wymienił.
A jakiś Jawor może...
Taki właśnie ty jesteś. No.
Przepraszam.
Ja bym na pewno...
Bo, bo ty jesteś świeżym kanałem, który wbił.
Tak, po prostu w mojej głowie się to jeszcze nie zakodowało, że możesz... Ale gratulacje, Paweł!
Dziękuję.
Ta świeczka wygląda, jakby była droga. Może ja sobie wezmę tę świeczkę sobie skręcić?
Nie, ona była z Pepco.
A, okej, to...
piętnaście złotych Pepco kosztowała.
To kręcę jednak, nieważne.
Nawet chyba jest cena tutaj. A nie dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy!
Uuu.
Prestige. Jak zlecisz... Wow, to wygląda grubo.
No nie, no ja po prostu ze mną chyba jest coś nie tak.
To będzie Mercedes. O! Ej, to jest dobre pytanie, bo to jest koszulka.
Nie może być to Gucci, a nie może być to Louis.
Musi to być dostępne w galerii, do której pojedziemy.
Okej, zgadzam się, w porządku.
Jest tam Shizer na przykład.
Okej, super.
Idziemy do najbardziej prestiżowego sklepu w naszej okolicy, czyli do Sizera. Shizera.
Siżer.
Size R.
Sej...
To jest chyba size R.
Rozmiar R.
No, rozmiar R.
No?
Aha.
A, tak to jest właśnie chyba.
Nie mogę się zdecydować, czy chcę tą, czy tą.
Okej. Ja bym wziął czarną.
Czemu?
Bo jest bardziej uniwersalna.
Z L. Nie jestem taki gruby.
Ja też nie, ja noszę eski, nie patrz na mnie.
Tak? Okej, mamy. Bierzemy, nawet nie przymierzam.
Emeczka?
Tak, trzeba się przyłożę tak do siebie.
Okej.
Tu jest lustro.
Pięknie.
Myślę, że jest super, bierzemy.
Będziesz przystojny.
Dzięki, jak już jestem.
Julcio, tym razem odpowiedz. Bierz pytanko, pokaż. O nie! Jesteś dobry z matmy?
Nie.
Ile to jest? dwa plus dwa plus dwa razy dwa.
Osiem.
Tak, gratuluję. Delikatnie, nie?
Jaki...
Jej!
Ej, ale to jest tak po połowie, bardziej chyba tutaj, nie?
Puzzle.
To idziemy po puzzle.
No, okej.
Zobacz, Julek, jaki masz ogromny wybór.
O, wybrałem. <laughs> No.
<laughs> No śmieszne. pięćset puzli, dasz radę ułożyć.
Tak.
No to bierzemy. Ostatnie pytanie, także nie masz co losować. Tylko odpowiedz, proszę. I potem traf, bo chciałbym coś kupić. O nie. Ilu mieszkańców jest w Polsce w zaokrągleniu do miliona?
Nie mam pojęcia.
Strzel, szybko.
Nie wiem, dziesięć. <laughs> Nie wiem.
Około trzydziestu ośmiu chyba, nie?
Tak. Naprawdę nie wiedziałeś?
No i zestresowałam się.
Moi kochani, robimy dodatkową rundę, w której nie musicie odpowiadać na pytanie i każdy z was ma tylko jedną szansę.
Dobra, to Wiktoria, teraz ty.
Wiktorii spadnie na pewno!
Wiktoria!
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 To jest najbardziej stresujący moment w moim życiu.
Oddychaj.
Wow!
No to bierz kartkę, no zobacz, co dostałaś.
Koszulka!
To jest męskie.
Zły zestaw pytań im dałaś.
Ty dałeś zły zestaw pytań.
Mogę wylosować randomową kartę.
Dobra, to zróbmy tak, no. Bo jakby każdy ma swój zestaw rzeczy przygotowany. Koszulka była akurat u chłopaków. Wybieraj jedno.
Gdzie?
To jest super. Cokolwiek do dwustu złotych.
O!
Wow! Fajnie, dziękuję bardzo.
Idziemy.
Wygrała cały odcinek jednym tym, nie wytrzymam!
Wiktoria wybrała R T V A G D, także tam idziemy. Co masz w planach kupić?
W sumie myślałam długo, bo na początku chciałam sobie kupić e, suszarkę do włosów, ale potem uznałam, że w sumie brakuje mi ekspresa do kawy w domu, e, więc kupimy sobie taką tańszą alternatywę.
Okej. Okej.
Jest taki na kapsułki. Wydaje mi się, że w dwieście złotych się zmieszczę, więc kupujemy.
Git, to idziemy. Ty, ale z tego co ja kojarzę, te ekspresy są drogie.
W sensie takie zwykłe są drogie, bo takie kosztują około tysiąc pięćset.
No właśnie. Dwójkę tu nawet.
No, ale jak chcesz, możesz kupić mi taki, jakby ja totalnie się nie obrażę.
Nie, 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 chodźmy dalej. A coś takiego.
To jest coś takiego. No, one są takie malutkie, fajne i kupujesz do nich takie o, o takie kupujesz kapsułki i możesz sobie na przykład zrobić kakałko albo kawę, więc bardzo fajne.
Spoko.
O my g.
Będę mógł do ciebie przychodzić?
E, pomyśl, o Jezus, ile to jest, i nawet nie wiedziałam, że są takie rzeczy. Ej, ale to trzeba sprawdzić, czy jakby wszystkie kapsułki pasują do wszystkich ekspresów.
No właśnie. Ej, ale ja bym chciał to wypić. Ale to jest kozak.
No, ej, ja to dzisiaj, ja to dzisiaj kupuję i robimy normalnie.
Dobra. Zakupy zrobione.
Ja szczęśliwa, tak.
Trochę ponad budżet wyszło, yy, aczkolwiek ja też będę pił. Będę przyjeżdżał w gości, tak. Będę pił. Powodzenia, Julek.
Dziękuję.
Co to będzie?
Skarpetki.
Idziemy po skarpetki. Jaki masz rozmiar stopy?
trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery?
No.
To Ola ma trzydzieści sześć. To prawie taki sam. Dobra, szukamy. Jestem ciekaw, czy my tu znajdziemy na dziecięcym, czy to już na męskim. No możesz sobie wziąć taki, wiesz, taki zestaw.
Wezmę ten prestiż zestaw.
Tylko spójrz na rozmiar.
A no faktycznie. trzydzieści jeden, trzydzieści trzy. Będzie mi dobre.
Na pewno?
Mhm.
W następnym odcinku może będzie lepiej, no co ci mogę powiedzieć.
<laughs> Może.
W co celujesz?
Skarpetki.
<laughs>
Chyba za mocno! Stój, proszę, zatrzymaj się, poczekaj. Stój tam. O, słucha się mnie ta świeca.
No chyba nie.
Wracaj, ty co? Nie, nie turlaj się tu z powrotem! Poczekaj, co jest grane? No nie, co, co to ma być?
Ej, chyba, chyba mamy krzywy stół.
Okej, okej, zatrzymało się. Uwaga, drugi raz cokolwiek do pięćdziesięciu złotych.
Spoko.
Spoko, fajnie.
Znowu przyszliśmy do Empiku wydać kolejne pięć dyszek.
Tak, tak. I mamy płytę Okiego, prawie równo pięćdziesiąt złotych.
Okej.
Uważam, że dobrze jest wspierać dobrych twórców.
Tak, zgadzam się. Oki ziomal.
I, i kupujemy płytę jeszcze dodatkowo.
Spoko.
Super.
Za mocno. A to była jedna próba tylko jak coś, nie?
Ale to Rico ściągnął! To Rico ściągnął!
I tak by spadło. To było na tyle, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, to wiecie co robić. Zapraszam na Instagramy wszystkich tutaj obecnych i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pa, cześć.